Sollas Bruck. Sollas Bruck. Skrzacik. A. Dobrze ogrodzone, nie? Wszędzie ładnie. Kabelbindy wszędzie tutaj. Jedziemy. Buda. Piękna miejscówka. Prąd mają. No i tu też widać stawy z drugiej strony. No. To oczywiście. Celt tam jest jakiś, szałas jakiś. Piękna miejscówka, można obczaić, to czyje to jest. A tam. No. A prąd chyba mają z tych solarów tutaj. Albo nie, idzie, idzie linia też. Stromleitung. Dobra, no i to z drugiej strony, nie? No, piękna sprawa. Tego nie widać, nie? Musi być jakaś studnia albo co, bo to jest płaski teren. O, nie, no pięknie, kurde, pięknie, panie. Uważam, że to by, może być jedna z ciekawszych miejscówek.